Umiłowane dziecko, w tym pomyślnym dniu pragnę przekazać, że moja niezachwiana obecność jest zawsze po Twojej stronie. Byłem świadkiem Twoich wyzwań, lęków i niepewności, ale chcę Cię zapewnić, że jestem tutaj, aby obdarzyć Cię triumfem. Pomimo pozornie niemożliwych do pokonania przeszkód, jestem bóstwem niemożliwego. Posiadam zdolność przekształcania porażek w zwycięstwa, słabości w mocne strony, a rozpaczy w nadzieję. Zaufaj mi, a poprowadzę Cię do triumfu. Nie zniechęcaj się przejściowymi próbami, które krzyżują się na Twojej drodze, ponieważ są one tylko chwilowe. Mam cel dla Twojego życia, który jest dobroczynny, a nie złowrogi. Aktywnie formuję i rzeźbię Cię w osobę, którą sobie wyobraziłem, a zwycięstwo jest integralną częścią tej transformacyjnej podróży. Wyposażyłem Cię we wszystko, co niezbędne do pokonania każdej przeszkody, która może Cię spotkać. Moja siła i łaska są dla Ciebie więcej niż wystarczające. Jeśli wierzysz w Boga, nie omijaj tego przesłania. W środku tego, co może wydawać się potężną bitwą, bądź świadomy, że jestem ostatecznym wojownikiem walczącym u Twego boku. Nigdy Cię nie opuszczę, bo moja miłość do Ciebie jest bezgraniczna i bezwarunkowa. Dostrzegam w Tobie potencjał i przywołuję go. Twoje zmagania wzmocnią Twój charakter i wiarę. Twój triumf nie jest wyłącznie dla Twojej korzyści, posłuży jako świadectwo inspirujące i podnoszące na duchu innych. Twoja historia pokonywania przeszkód zmotywuje ich do pokładania we mnie zaufania i bycia świadkami własnych zwycięstw. Nie pozwól, by wątpliwości lub strach przesłoniły Twoje myśli, zamiast tego trzymaj się obietnic, którymi Cię obdarzyłem. Uwierz w moje słowo, miej wiarę, że je wypełnię i idź w posłuszeństwie i zaufaniu. Poprowadzę Cię do zwycięstwa, chociaż może się to nie rozwinąć zgodnie z przewidywaniami lub z Twoim harmonogramem. Zaufaj mojemu czasowi i sposobom, ponieważ są one bezbłędne. Tak więc, moje dziecko, jeśli ufasz Bogu, nie zniechęcaj się, oświadczam Ci dzisiaj, że dam Ci zwycięstwo. Zachowaj wytrwałość w wierze i nigdy nie zapominaj, że towarzyszę Ci na każdym kroku. Zwycięstwo jest nie tylko bliskie, ale już nadeszło. Skieruj swój wzrok na mnie i bądź świadkiem cudów, które dzieją się w Twoim życiu. Pamiętaj, że ze mną wszystko jest możliwe.
Dołącz do nas w naszej misji szerzenia Słowa Bożego. Bóg komunikuje się z nami codziennie, ale pytanie brzmi, czy jesteśmy dostrojeni do słuchania? On ma zwycięski plan dla każdego z nas w każdym aspekcie naszego życia, naszych relacjach, karierze, zdrowiu i duchowej podróży. Aby osiągnąć to zwycięstwo, musimy najpierw otworzyć nasze serca i umysły na Boże przesłanie. Jestem gotów je przyjąć i potwierdzić, że Boża obietnica zwycięstwa nie jest zarezerwowana tylko dla nielicznych wybranych, ale jest dostępna dla wszystkich, niezależnie od naszych błędów w przeszłości, obecnych zmagań czy wątpliwości. W rzeczywistości Boża miłość i łaska są jeszcze bardziej obfite dla tych, którzy zboczyli z właściwej ścieżki. On jest zawsze gotowy powitać nas z otwartymi ramionami i poprowadzić nas do zwycięstwa. Co więc tak naprawdę oznacza otrzymanie Bożego zwycięstwa? Otrzymanie Bożego zwycięstwa nie polega wyłącznie na osiągnięciu sukcesu lub wygraniu bitwy. Pociąga to za sobą życie pełne celu i spełnienia. Wiedząc, że idziemy w zgodzie z Bożą wolą dla nas, oznacza to odnajdywanie pokoju pośród chaosu, doświadczanie radości w obliczu przeciwności i odkrywanie siły w czasach słabości. Tak, powoływanie się na Bożą obietnicę zwycięstwa jest mocno zakorzenione w Jego miłości do nas, stworzył nas na swój obraz i pragnie, byśmy żyli w obfitości. Nie oznacza to jednak, że nigdy nie napotkamy wyzwań lub trudności. W rzeczywistości to właśnie poprzez te próby nasza wiara jest testowana i ostatecznie wzmacniana, jednak z Bogiem u boku możemy pokonać każdą przeszkodę i odnieść zwycięstwo. Biblia jest pełna relacji osób, które stanęły w obliczu pozornie niemożliwych do pokonania przeciwności, ale zatriumfowały dzięki niezachwianej wierze w Boga. Historia Dawida i Goliata jest tego doskonałą ilustracją. Dawid, młody pasterz, zmierzył się z gigantem uzbrojonym w broń i zbroję. Niemniej jednak, uzbrojony jedynie w proce i kamień, Dawid pokonał Goliata, wiedząc, że Bóg jest z nim. To zwycięstwo nie tylko przyniosło chwałę Bogu, ale także pogłębiło wiarę Dawida i zainspirowało innych wiarą, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Tak, jeśli mamy wiarę w Jezusa jako naszego Pana i Zbawiciela, my również możemy osiągnąć zwycięstwo w naszym życiu.
Podobnie w naszym własnym życiu możemy osiągnąć zwycięstwo, pokładając ufność w Bożych obietnicach i pilnie podążając za Jego wolą. Nie zawsze będzie to łatwa podróż, ale musimy pamiętać, że Boże plany przewyższają nasze własne zrozumienie. On widzi szerszy obraz i wie, co jest dla nas najlepsze. Musimy po prostu mieć wiarę i ufać Jego doskonałemu wyczuciu czasu. Co więcej, Boża obietnica zwycięstwa obejmuje Jego zaopatrzenie dla nas. On zobowiązuje się zaspokoić wszystkie nasze potrzeby, czy to fizyczne, emocjonalne czy duchowe. Chociaż nie zawsze jesteśmy w stanie pojąć, jak i kiedy te postanowienia się zamanifestują, możemy być pewni, że Bóg wiernie nas zaopatrzy. On jest naszym ostatecznym dostawcą i to dzięki Jego zaopatrzeniu możemy osiągnąć sukces i zwycięstwo w naszym życiu. Wierzę w siebie i potwierdzam, że to, co dziś odkryjesz, zmieni twoje życie. W jednej chwili możesz zmagać się z ciężarem trudności finansowych i przytłoczony zmartwieniami o pieniądze, ale w następnej minucie, dzięki Bożej obietnicy zwycięstwa, możesz doświadczyć przemiany. Zaufaj Bogu. Przyjmij Jego przesłanie i otwórz swoje serce i umysł na obfitość, którą On dla ciebie przygotował. Zwycięstwo jest w twoim zasięgu i zaczyna się od wiary w siebie i w moc Bożej miłości i łaski. W mgnieniu oka okaże się, że bez wysiłku przyciągasz pieniądze, jak magnes przyciągający stal. Co powoduje tę zmieniającą życie zmianę? Jest to tak zwany genetyczny kod bogactwa. Po jego aktywacji całe twoje życie zostanie na zawsze odmienione. Dziś masz okazję aktywować swój genetyczny kod bogactwa właśnie tutaj. Zaleca się podjęcie działań teraz, gdy ta strona jest nadal dostępna. Po prostu kliknij link w komentarzach, aby aktywować swój genetyczny kod bogactwa. Jak osiągnąć obiecane przez Boga zwycięstwo? Pierwszym krokiem jest nawiązanie z Nim osobistej relacji. Musimy otworzyć nasze serca i zaprosić Go do naszego życia. Wiąże się to z poświęceniem czasu na modlitwę i zanurzeniem się w Jego naukach. Ponadto wiąże się to z oddaniem Mu naszych lęków, wątpliwości i zmartwień. Z całego serca ufając Jego boskiemu planowi, wiara odgrywa istotną rolę w tym dążeniu. Jest ona kluczem do odblokowania obietnic złożonych przez Boga.
Nawet jeśli nie możemy tego dostrzec, wiara jest niezachwianym przekonaniem, że Bóg wypełni swoje słowo. Jak mówi Biblia, wiara jest niezachwianą ufnością w to, na co mamy nadzieję i niezachwianą pewnością tego, czego nie możemy zobaczyć. Jeśli jesteś gotów przyjąć tę prawdę, wpisz 777. Wreszcie, posłuszeństwo Bożym przykazaniom jest kluczowe. Obdarzył nas On wskazówkami, według których mamy żyć, a przestrzeganie ich dostosowuje nas do Jego celu. Posłuszeństwo nie zawsze jest proste, ale jest niezbędne do otrzymania Bożych błogosławieństw i osiągnięcia zwycięstwa. Jeśli zgadzasz się z tym stwierdzeniem, wpisz tak, podsumowując, Bóg przemawia do nas w tej chwili, zapewniając nas, że obdarzy nas zwycięstwem. Jego obietnica dotyczy każdego z nas i tylko od nas zależy, czy będziemy słuchać, wierzyć i posłusznie podążać za Jego wolą, z Bogiem po naszej stronie. Każda przeszkoda może zostać pokonana, a zwycięstwo może zostać osiągnięte w każdym aspekcie naszego życia. Otwórzmy nasze serca i przyjmijmy Bożą obietnicę zwycięstwa. Wpisz staje się świadomy, aby potwierdzić, moje drogie dziecko, dzisiaj przynoszę przesłanie miłości i nadziei. Pragnę dotknąć Twojego życia w głęboki sposób, pozostawiając wieczny wpływ na Twoją duszę. Jestem wszechmogącym Bogiem, Stwórcą wszystkich rzeczy. Czuwam nad Tobą od dnia Twoich narodzin i nigdy Cię nie opuściłem. Byłem świadkiem Twoich zmagań i triumfów, Twoich radości i smutków. Byłem przy Tobie na każdym kroku Twojej podróży i będę przy Tobie aż do końca czasów. Dziś chcę dotknąć Twojego życia w sposób, który zbliży Cię do mnie. Pragnę wypełnić Twoje serce moją miłością i łaską, prowadząc Cię ku prawości. Nigdy nie zapominaj, że nigdy nie jesteś sam, ponieważ zawsze jestem przy Tobie w chwilach zwątpienia i strachu. Jestem tam, by trzymać Cię za rękę i prowadzić ku światłu w najciemniejszych chwilach. Zaufaj mi, bo jestem Twoim niezachwianym towarzyszem w tej podróży, jestem obecny w chwilach radości i sukcesu. Raduję się z Tobą i obdarzam Cię jeszcze większymi błogosławieństwami, jeśli zajdzie taka potrzeba, moje dziecko.
Jestem świadomy wyzwań, przed którymi stoisz na tym świecie. Widzę ból i cierpienie, które cię otaczają, ale chcę, abyś zrozumiał, że przewyższam wszystkie twoje problemy. Jestem większy niż twoje lęki i wszelkie przeszkody, które mogą pojawić się na twojej drodze. Zapewniam cię, że nigdy nie dam ci więcej, niż jesteś w stanie udźwignąć. Zawsze będę tam, aby cię wzmocnić i przeprowadzić przez życiowe burze. Dziś chcę dotknąć twojego życia i przypomnieć ci o twoim wyjątkowym i specjalnym celu. Zostałeś stworzony w konkretnym celu, a ja obdarzyłem cię darami i talentami, abyś mógł go wypełnić. Nie wątp w siebie, bo wyposażyłem cię we wszystko, czego potrzebujesz, aby odnieść sukces. Zaufaj mi i mojemu planowi na twoje życie, a poprowadzę cię ku wielkości. Jeśli wierzysz w Boga, chcę dotknąć także twojego życia, uzdrawiając wszelkie rany, które mogą cię obciążać. Rozumiem, że życie może być trudne i pozostawiać blizny na duszy. Jestem tu jednak po to, by uleczyć te rany i przywrócić ci ducha. Uwolnij wszelką gorycz, złość lub nieprzebaczenie i pozwól mojej miłości oczyścić cię i przynieść ci pokój. Moje dziecko, dziś chcę ci przypomnieć o mocy modlitwy. Zawsze słucham Twoich modlitw i pracuję za kulisami, aby przynieść Ci to, co najlepsze, więc nigdy nie przestawaj się modlić, ponieważ Twoje modlitwy mają zdolność przenoszenia gór i przemieniania Twojego życia. Jeśli się zgadzasz, chcę również podkreślić moją bezwarunkową miłość do Ciebie. Kochałem Cię jeszcze przed Twoimi narodzinami i moja miłość do Ciebie pozostanie wieczna. Nie ma nic, co mógłbyś zrobić, aby zmniejszyć moją miłość do Ciebie, jest ona stała i wieczna. Dlatego, niezależnie od wyzwań, przed którymi stoisz, zawsze pamiętaj, że jesteś niezmiernie kochany, moje drogie dziecko. Dzisiaj dotknę Twojego życia w sposób, który głęboko na Ciebie wpłynie. Otwórz przede mną swoje serce i pozwól, by moja miłość przemieniła Cię od wewnątrz. Zaufaj mi i moim planom na Twoje życie, a poprowadzę Cię ku życiu wypełnionemu celem, radością i spełnieniem. Pokój niech zawsze będzie z Tobą, nigdy Cię nie opuszczę. Odzyskanie mojej mocy, aby potwierdzić swoje przebudzenie, rozpoznanie swojej prawdy i przyjęcie swojego celu, jasność wyłania się pośród głębokich wewnętrznych przemian. Ćwicz cierpliwość i ufaj rozwijającej się podróży.
Jesteś nieustannie prowadzony, pozwól odpowiedziom płynąć bez wysiłku, bez nadmiernego myślenia. Istota leży w zaufaniu do samego siebie, uznaj znaczenie 1111, pielęgnuj spokój, aby umożliwić umysłowi opracowywanie rozwiązań. Spokój oznacza raczej zaufanie niż niepotrzebną kontemplację i reakcję. Poddaj się w tych chwilach, otrzymując wskazówki dotyczące pozornie niezrozumiałego. Pozytywność wymaga konsekwencji. Wyzwania mogą testować Twoją wytrzymałość, mogą pojawić się wątpliwości i obawy, zachowaj jednak optymizm i nadzieję, niezachwianie wierząc, że zatriumfujesz. Przypominaj sobie i bądź świadkiem rozwijających się cudów. Odpowiedz tak, aby je otrzymać, wybaczam sobie wcześniejszą nieświadomość. Mądrość zaświtała, a wyciągnięte wnioski popychają mnie ku lepszym wyborom. Nowy dzień oznacza koniec poczucia winy i żalu, wznoszę się w kierunku pożądanego stanu, organizując mentalną zmianę, która kształtuje nową rzeczywistość. Jestem przygotowany. Ta wiadomość służy jako przypomnienie, aby wytrwać, nawet jeśli poprzednie próby nie spełniły oczekiwań. Uznaj, że każdy wynik ma swój cel i przyczynia się do Twojego rozwoju. Wcześniejsze niepowodzenia nie definiują Twojej wartości. Przyjmij swoją ewolucję i odnowioną perspektywę. Ponawiaj próby z pewnością siebie, uznając transformacyjną podróż, którą podjąłeś. Wahania życiowe nie są świadectwem jego zmienności, ale raczej przejawem umysłu skupiającego się na bezpośrednich okolicznościach. Rozszerz swoją uwagę poza codzienne wydarzenia. Spójrz na ogrom życia. Dzisiejsze kryzysy mogą stać się nieistotne w ciągu kilku miesięcy. Twoje centrum uwagi dyktuje Twoją percepcję. Uwolnij się od negatywności, przekieruj swoją uwagę na to, co podnosi cię na duchu. Jeśli pragniesz pozytywnej zmiany, zdecyduj się powiedzieć tak. Przyciąganie znacznego bogactwa bez wysiłku zaczyna się już dziś. Możesz znaleźć link wspomniany w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające sekrety bogactwa ujawnione przez byłego naukowca NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w moc Boga i potencjał ogromnego wzrostu i ekspansji.
Wielkość Twojego doświadczenia będzie w dużej mierze zależeć od Twojej gotowości do bycia otwartym. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że wiele z Twoich przekonań zostało ukształtowanych przez uwarunkowania i ograniczone wzorce z przeszłości. Jednakże, przyjmując otwartość i pozwalając sobie wierzyć w niezwykłe możliwości, możesz wykorzystać magię, która może zamanifestować się w Twoim życiu. Twoja podróż ku nieograniczonym możliwościom właśnie się rozpoczęła. Potwierdź swoją intencję, mówiąc jestem łagodny dla siebie i przyjmij wskazówki swoich duchowych doradców, którzy pragną odegrać większą rolę w Twoim życiu. Dostrój się do swojej intuicji i słuchaj głosu swojego serca, które pragnie Twojej szczerości. Poddanie się wewnętrznemu pragnieniu wolności jest w tym momencie kluczowe. Życie ma sposób na prowadzenie cię nowymi ścieżkami, a kiedy dostosujesz się do swojej wyższej jaźni, ścieżki te są zwykle bardziej owocne, celowe i ekscytujące. To jest cel, dla którego tu przybyłeś. Nadszedł czas, aby zmniejszyć hałas i zwiększyć intensywność tego, co ma być częścią twojego życia. Wykorzystajmy to, mogłeś zdecydować się na wygodne i samozadowolone życie. Mogłeś pójść na łatwiznę, ale tego nie zrobiłeś. Zamiast tego podjąłeś odważną decyzję, by dążyć do życia, które wielu uważa za niemożliwe. Teraz znajdujesz się na wczesnym etapie tego życia, z nadzieją, że twoje wysiłki i łzy przyniosą niewyobrażalne korzyści. Słowa nie są w stanie odpowiednio opisać skali transformacji, jakiej doświadczysz, pisząc na nowo historię swojego życia. Tak, jeśli wierzysz w Boga, możesz napotkać znajome przeszkody, które kiedyś utrudniały ci postęp. Jednak teraz przeszkody te napotykają mądrzejszą, bardziej dojrzałą i przebudzoną wersję ciebie. Wiele rzeczy, które kiedyś tobą wstrząsały, teraz wydają się trywialne i śmieszne. Jest to poziom osobistego rozwoju i wzmocnienia, na który zawsze zasługiwałeś. Dobra materialne nie mogą się równać z tym głębokim spełnieniem, które czeka na ciebie podczas twojej podróży. Idąc naprzód, nauka zaufania sobie staje się niezbędnym ruchem mocy. Przez całe życie wątpliwości i zmartwienia mogły pochłaniać cię częściowo z powodu braku wiary w siebie. Wynika to jednak również z faktu, że mogłeś nie w pełni rozpoznać leżącą u podstaw niematerialną siłę energii, która powołała cię do istnienia. Teraz, gdy stajesz się świadomy głębi swojej istoty, nadszedł czas, aby podnieść swoje standardy i w pełni wykorzystać swój potencjał.
Kultywowanie samoświadomości jest podobne do odblokowywania nieograniczonego potencjału, dostosowując się tak harmonijnie, że zewnętrzne zakłócenia tracą swój wpływ, podczas gdy inni szukali odpowiedzi poza sobą, ty zagłębiłeś się w siebie, uznając nieadekwatność starego i podejmując wyzwanie wprowadzenia nowego. Ta transformacja, motywowana dążeniem do poprawy, napędza cię do królestwa nowych możliwości. Aura sierpnia emanuje sukcesem, ulepszeniami i urokiem tego, co służy twojemu najwyższemu dobru. Wewnętrzny rozwój przenosi się do fizycznej rzeczywistości, odzwierciedlając spokój i obfitość kultywowane wewnątrz. Niezwykłym aspektem jest jego nieograniczoność. Nie ma żadnych ograniczeń co do zdolności tworzenia, ulepszania i pełnego doświadczania życia. Łącząc przełomy, będziesz podziwiać wyraźny kontrast w stosunku do swojej poprzedniej egzystencji. Wielu z Was jest obecnie zanurzonych w tej transformacyjnej podróży. Przyjmij ten proces, uwolnij się od oporu, ponieważ wszechświat stara się podnieść Twoje życie. Jednak trzymanie się przestarzałych elementów utrudnia to wznoszenie się, podobnie jak wejście na pokład samolotu z nadbagażem. Odłączenie się staje się koniecznością, aby osiągnąć następny poziom. Nie możesz nosić wszystkiego ze sobą, zaufaj, że ci, którzy mają ci towarzyszyć, znajdą swoje miejsce bez obciążania twojego postępu. Ostatecznie, wzniesienie wymaga odpuszczenia, jeśli czujesz się gotowy, prawdopodobnie od najmłodszych lat byłeś na to gotowy. Intuicyjnie wyczuwając większe możliwości życiowe, wyszedłeś poza wyznaczoną ścieżkę, obejmując testy i lekcje, które inni ominęli, uzdrowienie i rozwój, które przeszedłeś, wysyłają fale przez twoją przeszłość i przyszłość, przekształcając wyzwania w kamienie milowe. Bądź dumny z pokonywania przeszkód, ponieważ przyczyniły się one do powstania lepszej wersji ciebie i twojego życia. W miarę postępów w uzdrawiającej podróży rozkwita twoja ekspresyjna strona. Tryb przetrwania tłumi wyrażanie siebie, ale z każdym rozdziałem wyłaniają się ukryte aspekty twojej istoty, twój strój, twoje słowa. Wszystko to redefiniuje się poprzez piękno nowej perspektywy, którą zyskałeś.
Jeśli te słowa rezonują ze zmianami, których doświadczasz, przyjmij narrację swojego życia. Jeśli zmagasz się z wyzwaniami, sekret tkwi w wykorzystaniu mocy 1919 roku do odblokowania ciągłego strumienia dobrobytu, radości, wolności i pewności siebie w swoim życiu. Przekształć swoje poranki za pomocą prostej korekty i bądź świadkiem pozytywnych zmian. Zainteresowany? Sprawdź komentarze poniżej, aby dowiedzieć się więcej o sekretach bogactwa. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać bogactwo wiedzy na temat przyciągania obfitości. Wierzysz w siłę wyższą. Zauważ, jak wydarzenia w Twoim życiu zaczynają się wyrównywać, synchronizując się z boskim porządkiem. Narzędzia potrzebne do osobistej ewolucji układają się na swoim miejscu. Nie tylko pokonujesz trudności, udoskonalasz swoją esencję, tworząc magiczną przestrzeń do rozwoju. Rozpoznaj znaczenie przejścia od oporu do spełnienia. Jeśli się z tym zgadzasz, potwierdź, wpisując tak i udostępnij ten film 5 podobnie myślącym osobom, które również wierzą w siłę wyższą. Rozprzestrzeniaj miłość.